Witam serdecznie szanownych naszych widzów, kupujących, rodziny i wszystkich. Zapraszam od razu do prezentacji takich pięknych przedmiotów. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, łapki w górę, komentarzy. W opisie jest adres mailowy, na który zapraszam do kontaktu po zakupieniu przedmiotu nowych widzów. Dobra, tak, zaczynamy. Pierwsza rzecz, kochani, trzy pojemniczki. Justynka tutaj się wydurnia za kamerą. Za chwilę.
<laughs>
<laughs> Proszę bardzo, kochani, te trzy piękne pojemniczki bez sygnowań. To wygląda na Włocławek coś, może nie wiemy, jest to ceramika, stan bardzo dobry, piękne są.
Sprzedajemy jako ceramika, no.
Tak, dokładnie. Jest to ceramika, tak, na cukier, nam mąkę i na sól.
Mąkę i na sól.
Chcemy, żeby trzy razem poszły. Jak nie będziemy rozdzielać, kombinować, aż w końcu znajdą swojego właściciela.
Właściciela.
Dokładnie. Kochani, trzy pojemniczki, 65 zł. Justynko, może pokaż bliżej, a ja jak zwykle udam się z tej strony i wezmę miarkę. I tak jeszcze tylko zmierzę.
Ach, bo ty co innego mierzyłeś sobie.
Wysokość 15,5 cm, a szerokość to mniej więcej 12 cm. Za trzy sztuki 65 zł. Wpisujemy jak zwykle, kochani, w komentarzach. No pięknie, nie? No, śliczne pojemniczki.
Mhm.
Bardzo ładne, nie? Następna rzecz. Ojej, gruszeczka.
Gruchę dawaj mi tutaj.
Gruszeczka jest prawdopodobnie ze szkiełka. Aczkolwiek może to też być kryształ. W każdym razie nam wygląda to na szkiełko. Gruszeczka ma, już mierzę, 14 cm wysoka. Gruszeczka wpisujemy 22 zł. Ok. Teraz ja to tutaj przełożę tu, żeby było sobie na kamerce jeszcze trochę.
Mhm.
Tak, taki piękny wazonik tutaj postawię. Wazonik o wzorze cebulowych z dwóch stron. Pod spodem, proszę bardzo, jest swibelek. Sygnowanko Kala, jak dobrze widzę. Wysoki na 14 cm, wlewik 8,5. Kochani, wazonik wpisujemy. Wazonik cebulowy 40 zł. Dobrze, to zapisałem. Teraz tak, taka piękna paterka. Meigne, stan idealny, naprawdę piękna paterka. Sygnowanko, Demokratische Deutsche Republik, coś tak w tym stylu. Germany, kochani, piękna paterka. 32 cm długości, szerokości 21 prawie. Wysokości nie będę mierzył, <laughs> bo nie ma potrzeby. I paterka, kochani, wpisujemy paterka w róże 35 zł.
Wiatraki.
Taniutko.
Taniutko. No owszem, że taniutko. Wiatraki. No, gdzie są wiatraki?
To są te takie maleńkie. To, o, ten zestawik.
Dobrze, dobrze.
Mhm.
Taki mały, ojejku, jejku, zestawiczek. Zestawiczek wiatraczki. Taki dekoracyjny. Wiatraczki, ja jestem przekonany, że to jest ręczna. Tutaj jest chyba nawet, nie?
O, do góry nóżkami.
No, normalka.
Łe, łe, łe. Mhm.
Ładne, dekoracyjne, coś pięknego z tymi wiatrakami. Dobra, zmierzymy. 15,5 cm długości, kochani. Szerokość to jest pewnie 6, już widzę. Wiatraczki 25 zł, kochani. Kochani. Dobrze, piękne wiatraczki. Teraz talerzyk w kotek. Justynka coś powie, ja uprzątnę trochę stół. Hej, hej, hej.
Koteczka macie z doniczką.
Piękny.
Od razu piękny. Kobaltowy.
Kolor kobaltowy. I to jest właściwie kobaltowy.
No poczekaj, bo się nie mogę
Okej, tak, jest to Royal Copenhagen. Można go zawiesić na ścianę. 19,5 cm szerokości. Z roku 1970 talerzyk to jest. Tak.
Mhm.
To była jakaś produkcja tych talerzyków, były z różnymi zwierzątkami w ogóle i tak dalej. Mieliśmy parę takich talerzyczków.
Mhm.
No co, talerzyczek, kochani, z kotkiem. Talerzyk kot 50 zł, nie?
Mhm.
Okej. Miseczka ażurowa będzie, jeszcze taka ładna, piękna. Kolejna taka miseczka, talerzyk już mówiłem. Miseczka bez sygnowanka, ale jest ażurowa, jest w stanie igła. Dlatego miseczka ażurowa wpisujemy za 30 zł. 19 cm szerokości miseczka. 30 zł za miseczkę, kochani. Mhm. Wazon. Teraz mamy bardzo wielki,
To chyba jeszcze razu nie mieliśmy, nie?
wysoki, nie, wazon jest pierwszy raz u nas. Taki wielki w ogóle, jeśli chodzi o te ptaki, bo w tych ptaków to mamy różne wielkie rzeczy. Jest to wiadomo tutaj chińskie wykonania, te rzeczy są, ale no to jest kobaltowe.
A może się komuś przyda.
Koloru kobaltowego, może i no, piękny wazon, wysoki, stan igła, z tyłu nie ma w ogóle nic, z przodu ma te ptaszki, jeśli ktoś zbiera, zapraszamy.
Nie, to jest paw. To jest paw.
Paw, no dobrze, 28 cm wysokości, 8 wlewik, kochani, wazonik 55 zł.
No, duży jest.
Bardzo duży, no piękny, no kwiatki.
Duży jest. Połóż go, no.
Tutaj ładnie wazonik zostawiam. Zamkniesz tylko okno, zamykamy tylko i już się robi duszno, nie?
No.
Tu jest jakiś talerzyk za 5 zł. Mały taki talerzyczek deserowy, czy tam, nie wiem, no Justynka tak tutaj napisała i może tak być. Taki malusieńki talerzyczek w ogóle tutaj się nam znalazł.
No, deserowy, no, mniejszy to jest.
Ma 17 cm. Talerzyk taki i talerzyczek wpisujemy 5 zł. Talerzyk w róże 5 zł.
Mamy ich więcej, jakbyście byli chętni, tak?
Takich tych małych, tak będziemy na razie po jednym pokazywać, nie?
Mamy, no.
O.
Ostatni już kieliszeczek, tylko że ten jest mniejszy niż wcześniejszy.
Ostatni kielich.
No nie? On jest mniejszy czy ten większy?
Ciuteczkę chyba o centymetr. 24 cm wysokości. Wlewik 10. I kielich. Kielich.
Kielich 16 zł.
Dokładnie. Kochani, tu jeszcze pokażę tylko te dwa takie talerzyki możemy zrobić za 10. O. Dwa talerzyczki 10. No, taniocha jak barszcz.
No.
Jak ja to mówię.
No tak.
No tak, no takie talerzyczki ładne, może gdzieś ktoś chce na coś podstawkę. Jakby ktoś był chętny pisać 6 sztuk. 6? 6 sztuk takich mam małych. Tak się przypałętały. Ok. To teraz tak, może teraz kolejną rzecz, Justynko.
Tak jest.
Osłonka na kwiatek tutaj.
Osłonka. Ten malutki, no.
Taka mała osłonka na kwiatek, wiatraki. Tak, znowu wiatraczki.
Tam wiatraki.
Nie ma sygnowania. Ja to podejrzewam, że to jest tam holenderskie wykonanie. Tak wygląda, bardzo ładna, bardzo ładne.
Mhm.
Wlewik, kochani, 10, wysokość 8, osłonka na kwiatki 12 zł. Dobrze, pięknie. Na razie zostawię osłonkę. Jest tutaj znowu fajans, Włocławek, polski nasz, piękny, na świeczuszkę, z dziurką na zawieszkę. Piękna rzecz, przypomina czasy dzieciństwa, bo wisiało tego u nas w domu, mieliśmy tego pełno na ścianach, talerzyków i tak dalej.
No.
No i tu na świeczuszkę, z tyłu jest sygnowanko. Piękne, jak zegarek chodzi, piękny zegarek chodzi, a słychać jak tyka, nie?
Mhm.
No zegarek piękniusi. Wysokość 23 cm, szerokość 8 cm, kwota fajans 45. <laughs> Można wpisać fajans 45, czy deseczka na ścianę. Ale prosilibyśmy, kochani, kupujący i nowi, tak w sensie, jeżeli ktoś coś kupuje, to prosimy napiszcie na przykład trio i kwotę. Wazon, kwota. Tak, żeby inni kupujący wiedzieli, widzieli dokładnie ceny, żeby to wszystko tak ładnie było, że to tak zasadniczo, żeby było, nie? Jak na przykład o, tutaj osłonka na kwiatki 12 zł, nie? Dwa talerzyki 10 zł. No dobrze. Już ładnie powiedziałem, ślicznie. <laughs> Doniczki różowe. Takie dwie donice różowe. Doniczki mają po 17 cm. Tutaj wlewy są też szerokie, bo pewnie nie mierzyłem. Justynka Wam zrobiła w fajnej cenie. 13 szerokości, 14 wysokości. Dwie doniczki różowe 12 zł. Tak jest. Dwie doniczki 12 zł wystarczy wpisać i będzie elegancko. Bardzo ładne doniczuchy. Tu ceramika, śliczne, nieobdrapane, stan igła.
Igła.
No.
To jest taki pudrowy róż.
Tak. Made in Germany. Tak, nawet jeszcze tutaj <laughs> są te Made in Germany. Widać?
<laughs> No.
No, dobrze.
Tak.
Pięknie.
No.
Okej. Czyli to poszło. Czemu ja tak się pocę, to nie mam pojęcia tutaj dzisiaj. Gorąco. Kochani, taka torba, musisz mnie pokazać z tą torbą, nie? Taka torba 70 cm ma tak na szerokość, nie?
Niżej weź połóż.
Wysokość 60, tu jest takie chwytanko. Wystarczy zrobić tak i to tak wygląda, nie? To jest nowe i to się kładzie na pranie, czy na co kto tam chce. Nowa, na działkę w sam raz, nie? Jak to się składało? Aha, na działkę w sam raz, fajna rzecz, może się komuś przyda.
No tak. Nie tylko, można na poduszki przechowywać koce.
Pyk. No, dokładnie. Czy tam jakieś rzeczy, czy na przykład porcelanowe cudeńka przenosi.
Ktoś ma miejsce, to... No właśnie.
<laughs> Nie, my tego nie próbowaliśmy, nie?
No.
Ale ogólnie, nie? No i ta torba, możesz już na dół kotek z tą kamerką, nie? Już nie trzeba mnie tak pokazywać.
No dobrze, dobrze. O.
Torba na co? Torba niebieska, 16 zł. Torba na pranie można też wpisać. 16 zł.
No ja tylko tak napisałam, wiesz, żeby było.
Dzisiaj porządek trzeba zrobić. I teraz Justynka coś tam ma z tamtej strony.
A to jest co teraz?
Znowu jakaś torba. Teraz to jest torba, pani kochana.
Która?
<laughs> Tak, na rower.
Torba na rower macie.
<laughs>
Torebeczkę na rower. Tutaj macie schoweczek. I tutaj macie też schoweczek. O. Tam w środeczku nic nie ma, forsy nie ma tam. Więc na rower. Ile ta?
10 zł. No ja mam ci przypominać ceny.
10 zł.
Ty piszesz cenę i jeszcze mi się potem pytasz.
No ale ty masz karteczkę, przepraszam cię bardzo.
To jest po prostu wazon 55, ale jaki? Wazon kobalt 55. Kochana, ty pisz całymi zdaniami mi tu troszeczkę.
A co to tak buczysz?
<laughs> Żartuję sobie.
No.
Przecież tu patrz, patrz, piękna, fajna jest, elegancka, szerokość 25 cm.
Ja to już pokazałam.
Tu są takie rzepki na rowerek i elegancko, no. Dobrze. I tu jest jeszcze taka torba, Justynka, tutaj co zaprezentuj sama ładnie.
Daj.
Jak ty to ładnie tutaj.
Tylko powiedz cenę, bo tam było kilka tych torebi.
No, dycha chciałaś, pani kochana, pisze dycha.
Aha, dyszka. Dyszka, że z taką torebusię, kochani. W środeczku też macie tam różne przegródki. Dyszeczka, kochani.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to jest skóra podobna, czy to jest skóra. Sprzedaj po prostu jak torebkę.
Daj mi. 32 cm i wysokość 25.
Mhm.
Stan igła.
Bardzo, bardzo ładna. Jak, no nowiutka, no.
Nawet w lompie się chyba nie kupi taniej.
No nie.
<laughs> Dobrze, w lumpeksie chciałem powiedzieć.
Chyba nie. Dobra.
<laughs> Okej. No to teraz idziemy tak, nie?
Nie, to nie lump się nazywa, tylko jak to się nazywa u nas w Polsce?
Nie wiem, jesteś.
Lumpeks?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
No dobra, możesz coś następnego, ja sobie bym tu opisał może, co?
No ja nie wiem, co już następny moment, co?
Proszę bardzo. Jajeczko.
Jajo macie otwierane.
Otwierane jajeczko, proszę bardzo. Jajo, jaka cena?
40 zł.
40 zł.
Piękne jajeczko, ja może otworzę, no.
Ja sobie jedną ręką nie poradzę.
No ja wiem o tym, nie? No tak więc wiesz, jak to jest samemu robić sobie tutaj, to tak też trochę latać za tą kamerką, to też nie jest tak wesołowo, moja droga.
Ojejku. No. Jak się chce, to się wszystko zrobi.
No oczywiście, pewnie, że tak tutaj masz rację.
No.
Jakiś sensor na rower, czy coś tutaj sobie jeszcze pani kochana wpisałaś, to tam...
Aha, no ale to musisz podać całość, bo ja to tam opisałam, bo nie wiedziałam, jak to się nazywa.
Aha. Na rower sensor GPS Polar G1 20 zł jest. Aha. Tu są te wszystkie.
To tak, tak. Ale to jest w tym.
Tak, tu są jakieś książeczka do tego jest jakaś, nie, papierki jakieś, no i tutaj cały ten sensor, nie?
Papiery. I tutaj macie jeszcze na...
Ja wiem, jak to tutaj się to robi.
Tak, ale jeszcze się go zakłada na ten, na pas tutaj, wiesz?
Tutaj jeszcze gdzieś była No.
I tam ci mierzy.
Na pas, świetnie. Do tego jeszcze jest bateryjka jedna, bo tam pewnie jedna się wyczerpała, czy tam właściwie nie wiem, były jakieś bateryjki.
Mhm. Tak.
Ja to nic nie wkładałem. Jakby ktoś był zainteresowany, śmiało pisać, jest bateryjka, to się tym pobawię może, ale ja nie mam czasu na te rzeczy. Człowiek jest zbyt bardzo zapracowany. Ale tutaj ta piękna rzecz, 20 zł. Okej, piękna rzecz.
Dwie dyszki.
O, za dwie dyszki taka pierdółeczka. Teraz tak.
I bo weź mi ten lub. O.
Ładny, piękny pojemniczek kryształowy.
Otwierany od góry.
Tak, 13 cm wysoki, 9 szeroki.
Taką ma czapę. Czapę ma.
Mhm.
Bardzo ładny.
Piękny, nie? To śliczna rzecz.
Mhm.
Wykonanie naprawdę piękne. Stan igła oczywiście, kochani. Puzdereczko kryształowe 30 zł. Dobrze. Teraz zaprezentujemy takie piękne trio. Germany, Germany. Proszę bardzo, talerzyk. Coś tu się przykurzyło, okno było otwarte i się przykurzyło.
No.
<laughs> Tutaj jest sygnowanko, a śmiesznie z boczku w ogóle to sygnowanko, nie?
No, to stempeleczek jest.
Taka mała filiżaneczka, nie? No, taki talerzyczek.
Mhm.
Podstaweczka i talerzyk deserowy, nie? Dobrze, już tam te sygnowania 50 razy. Piękne. Triko. Wpisujemy trio w róże 30. W róże to są, Justynko?
Tak, różyczki.
No, trio w róże 35 zł. Jeżeli ktoś chce, Można wpisać dwa razy trio pod... Tylko że nie za 2,35, tylko że każdy...
Sztuka.
Sztuka 35 zł.
Sztuka 35 zł.
No. Dobra, fajnie. Słoik jakiś. To to?
Mhm.
Pani? Proszę bardzo. To teraz ty mówisz, pani kochana.
Słoiczek macie. Na przetwory, no nie?
Na przetwory.
Na przyprawy 5 zł.
Piękny słoik. Mhm. 16 cm wysoki, <clears throat> 10 szeroki. Co tutaj w ogóle jest napisane, nie?
Fido.
Fido.
Jakiś Fido. Made in
Italii? No, jakiś włoski, kurde, nie wiadomo skąd się to przypada.
Italy, no. Ale jest bardzo gruby.
Ale 1 litr, 1 litr pojemności.
No nie? Jest bardzo gruby.
Fajnie się otwiera. Tu widać, że to jest po prostu nóweczka, cewka, guma.
Guma. Mhm.
No, wpisać 5 zł. Słoik 5 zł, nie?
5 zł. Mhm.
Zamknę, żeby się czasami nie... O, zamyka się świetnie. Fajna sprawa. My też mamy różne.
A przetworki robimy.
No, my na przykład nie robimy, nie?
Nie, ale znam osoby, które robią przetworeczki, mniam, mniam.
Bo tutaj dwóch kucharzy w domu i ani przetworu, ani nic. Ja dzisiaj robię zupę. Zapraszam chętnych na zupkę. Super zupka będzie. Jaka będzie to zupa? <laughs> Grochowa?
<laughs> Fasolowa.
Grochowa. Faselowa. Dobra, wazonik cebulowy był, nie? No to kochani, czajniczek 40 zł. Tutaj jest taki czajniczek z kompletu. Piękny czajniczek, nie ma wytarć, nie ma przetarć. Stan igła, musiało stać gdzieś w gablotce. No, piękny jest naprawdę, nie? Czajniczek, kochani, pojemność 0,7, wysoki 21, szeroki 21. Kochani, czajniczek 40 zł tylko. <laughs> Dobrze.
No tylko, tylko.
No. Śpiewają ptaki, a idzie chmura. I tak spontanicznie może ja jeszcze tutaj pokażę, o co nam tutaj jeszcze chodzi. Jeszcze mnie nie pokazuj, dobrze? Bo ty sama nie chcesz, pani kochana, przyjść na kamerę, a mnie byś pokazywała. Taka jest z siebie pani kamerzystka. Ale my tak chyba się uzupełniamy najlepiej właśnie, że Justynka kameruje, a ja pokazuję, nie? Piękna lampa. Nie do wiary, nie? Wystraszyłem, coś spadło.
To za to, że tak. <laughs>
Tutaj, o, piękna lampa, kochani. Całe szczęście, że się nic nie potłukło, nie?
No.
Takich rzeczy nie ma sensu kłaść. Śliczny kominek, stan idealny. Dobra, żaróweczki nie mam. Jest gdzieś żarówka, dołożę żarówkę, nie ma problemu.
Ale już był pokazywany, więc świeci.
Świeci. Tak, zrobimy wam, tu jest drewniany, jest przerobiony na przełącznik, był pewnie kiedyś ten, ale no piękny stan, nie? Co tu więcej pod spodem, kochani, no trochę niżej.
Mhm.
Lampeczka jest na licytacji. Wysoka jest na 40 cm, a tu w obwodzie 20.
Podstawę ma drewnianą. No.
Gówno jakieś tutaj się ustawi i potem zlatuje, nie?
<laughs> To tak. I tak. No.
Od 150 zł licytacja.
Licytacja. Od 150 zł, kochani.
Mhm.
Licytacja.
Podstaweczkę ma drewnianą.
Tak. I dzisiaj mamy środę, to do czwartku, do godziny 18.
Mhm.
Mhm. Dobra. Taka piękna lampeczka.
Dobra.
Dobrze. I to by było wszystko. Czy może chcesz się...
Nie, to wszystko będzie.
Nie, to nie, nie.
Mhm.
Mhm. Jeszcze dla chętnych, jakby ktoś chciał, można przypomnieć tylko 5 zł, zrobimy mniej, więcej nie, lepiej zostanie u nas. To jest jednak marmur bardzo ciężki, składany, wysoki też na 30 chyba ponad centymetrów, 33 centymetry, kochani. To jest na rolkę papieru do kuchenną, no piękny stan. Tak więc wpisać można. Stojak 40 zł. Zaczęło kropić. No i to by było chyba wszystko, nie?
Mhm.
Jeżeli, no, nie wiem, czy chcesz, Justynko, tu przelecieć może do góry kamerką.
Tak jest. Nie, zrobimy shorta.
Short to tak po prostu można jeszcze coś tu pokazać. Może ktoś sobie coś tam jeszcze wybierze, nie?
No to lecę.
Short to tak jest mała reakcja na shorta. Tak więc no ciemno u nas, bo chmury przyszły.
Będzie znowu padać, kochani.
Będzie padać, nie? Pogoda jest taka, że tu zawiało tak, że fest było. <laughs> Że fest było. Dobrze, coś tu jeszcze może ten wywlekę. Kochani, pytać. Zrobimy bardzo dobre ceny, jeżeli ktoś ma ochotę coś sobie jeszcze tutaj domówić. Wszystko tak sobie u nas tutaj leży. Można śmiało zapytać. No dobra, to jeszcze Justynko, wazonik taki i to.
Oczywiście tutaj jeszcze gościu czeka.
Tu uwaga, bo to jest pan ochroniarz tam.
No, tutaj gościu czeka.
No. Jakoś gorąco mi w ogóle, nie wiem, co się dzieje. Dobrze. Tak, to by było wszystko. Pamiętajcie o tym, że paczuszki pakujemy, jak to pakujemy, Justynko? Pancernie, duże ilości styropianu, z Polski wysyłane paczuszki.
Pancernie.
W tym tygodniu niestety nie pojedziemy. Awaria, auto i tak to jest właśnie stale coś, jak to się mówi. Jak nie urok, to <clears throat> każdy już wie. No ale co tam, nie? Na przyszły tydzień będą już kolejne paczki dostarczane do paczkomatu. Tak jak mówię, my musimy dojechać do granicy Polski, ale nie ma problemu. Dobrze, kochani, łapeczki w górę.
Łapka w górę.
Łapka w górę.